Sumie zginąć, ale jest zadanie skocz do lawy, ale to jeszcze nie dzisiaj. Mówiłem, że skoczymy. O ku... <gasps> Brawo, TheMatix! Brawo. Więc witajcie w kolejnym już odcinku naszej serii Swimming Island. Właśnie wstałem z łóżka i jest ładny dzionek. Mam już zaplanowane rzeczy, które dzisiaj zrobimy i mam nadzieję, że uda nam się wejść do Netheru. Nazbierałem troszkę prochu, mamy go 6. Weźmy sobie, o, mamy normal, więc jest spoczko. Nic nie zmieniałem. Tak, tak, tak. Mamy sztabkę żelaza, krzesiwo i robimy zapalarę. Ale zanim pójdziemy do Netheru i użyjemy naszej zapalarki, weźmy, zrobimy zadanie. Weźmy tak. Trochę drewna, dirt, więcej dirtu. Tak. I chodźmy tam na górę po te świnie. I tak. Mam tutaj te dwie krowy, sprowadziłem je, udało mi się znaleźć tą drugą. I rozmnożyłem, jak widzicie. O, tu jeszcze exp lata, nie złapałem. Siup. Chodźmy. Tak, rozmnożyłem te krowy i będziemy mogli je zabijać i rozmnażać. Najpierw troszkę porozmnożę, później będę zabijał po jednej, żeby uzyskać tą skórę. No dobra. Nie zamulając, weźmy sobie jeszcze jedzonko jakieś. Jeszcze z zombiaka niestety nie wypadła mi żadna marcheweczka, więc jest mi przykro. O, tu jest chyba jedzonko. Tu, jabłuszka. I arbuzy. Spoczko. Co my tu mamy? Butelkę? Enchantu? Nie. <laughs> Butelkę z wodą? No, robiłem chyba kiedyś. Dobrze. Idziemy, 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 nie zamulając. 2 minutki już to minęło. A ja jeszcze nic nie zrobiłem. Kurde, tak tu to drzewo wyrosło, choler. Ale to może i lepiej, bo nie mam marchewki, a świnie idą za marchewką. No to będę musiał jakoś się popychać. Ale żeby zeszły i się nie zabiły, to będzie trudno to zrobić. Aha, tu jest spoko. No spoczko. Tam jest woda, zjedzmy sobie arbuza. Om niom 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 niom. Om niom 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 niom. Kurde, teraz jeszcze jeden serwer zobaczyłem, kurde, 10. Nie, on ma, jak ten miał 5000, to on ten miał chyba 10 tysięcy slotów. O Boże, no to już jest masakra i przesada trochę. No 10 tysięcy slotów. Ludzie, wyście powariowali. I teraz idziemy tu. Jum, jum. Kurde, jestem ciekawy Netheru, co tam będzie, czy jest jakaś przygotowana specjalna skrzynka. Myślę, że tak, nie wiem. Czy jest. Kurde, 4 świnie są. To podróbmy się tak. Jup. I wchodzimy do świniak. Tu jest woda ta. Czemu ona nie leci? Teraz leci.
No to czekajcie. Jak to robił Husiek? Trochę u Huśka widziałem. I te świnie mu... A to jest szkło. Dobrze, już się bałem, że tam nie ma szkła. No dobra. No to świnia. Chodź tu bardziej. Nie, tu chodź. Idź wodą, wodą. Aha, tu też jest szkło, Boże, ja się bałem. Spłynie czy nie spłynie? No, przechodź świnia. Dobra, świnka. A, spadła. Żyje? Kurde, nie żyje, exp został. O Boże. Wiedziałem, że sobie nie poradzę. A gdzie jest ta? Kurde, są tylko trzy zostały. O. O, zleć sobie, no. A nie, tam wyszło. O Boże. Świnia, chodź tu. No. <laughs> Spadła! Kurde. Kurdełczkę. Kurdę. No nie. Nie chcę takiego faila zaliczyć. Spadniesz w dół ze mną? No chodź. A te żyją? Jest! Jedna świnia żyje. Ua. Jedna się zabiła niestety. Koleżanka jej się zabiła. Kurde, no ja spadłem. Ale mam jedną świnię, kurde. Teraz by trzeba ją ogrodzić. No, chodź tu, świnko. No nie. No co robisz? Świnio jedna, ty zła, przebrzydła. Jest! Ogrodziłem ją. Koksisz TheMatix. Już nie wyjdzie. A, jest dobrze. Dobra. Świnia jest tam. Jedną mamy. Nie wyjdzie nam znikąd. Czyli jest dobrze. No, żyjesz tam? Żyję. No dobra, to idziemy teraz znowu pod górę. Nie mamy kurde dyrtu. Idziemy po ten dyrt. Chodź tu, sadzonko, bo wkurzasz mnie, sadzonko. I robimy tą akcję. Kurde, wiedziałem, że mi się nie uda. Teraz, żeby jeszcze tamta weszła tu i wtedy będzie można się rozmnażać, ale to będzie trudno je rozmnożyć. Ale tylko jest tam zadanie sprowadź świnię na dół, więc świnie czy dwie świnie? No w sumie świnie to... Sprowadź świnię na dół, czyli sprowadziłem świnię na dół. Jedną świnię, chłe, chłe. Sprowadzę jeszcze tamtą, te, które mi się uda i zadanie zrobimy. Jeszcze zadanie zbuduj platformę w chmurach i zaraz ją zrobimy również. I dobra, jedziemy dalej. Dum, dum. Arbor nam się zniszczył? Nie. Już coś myślałem. No ile jeszcze? No dobra. Cium, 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 cium. Są dwie świnie. Krędy ja weszłem. Aha, górą. Boże, jak mnie to szkło myli. Naprawdę. Można się pomylić z rzeczywistością. A ty jak tam weszłaś? No chodź tu.
No chodź. Tam już nie rozbiję, nie będę taki głupi. A, chodź tu. Świnio, no. Widzicie, co ona robi? No co ona robi, no? No co to jest za świnia? No nie słucha się mnie. Kurde, Aspyr. No chodź, Aspyrze. Aspyrku. No chodź do taty. No chodź. Chodź do kliperka. No chodź do kliperka. No chodź. Każdy porządny youtuber powinien mieć klipera na skinie. Łechło, jak to powiedział Bremu. Taki żart. Dla nieogarów. No chodź. Świnio. Ja się o ciebie tu martwię. Ja się o ciebie boję. Jak Aspyrze zginiesz, to naprawdę będzie mi przykro z tego powodu. No, Aspyr, nie gin. Dobrze, Aspyr. Brawo, Aspyr. Brawo. Lubię cię. Płyń na dół. No, papa, Aspyrze. Płyniesz? No płyń! No co się patrzysz? Nie patrz się. Jabłko chcesz? Masz arbuza. I poleciał arbuz. Dobrze. Platformę w chmurach, ta? To najpierw trzeba włączyć te chmury, nie? Details, clouds, tu, sky, sun. Dobrze. Są chmurki, nie ma chmur. Other, czekajcie, tu gdzieś to jest. Ja o tym wiem. O, wyłączone, aha, dobra. Już kumam. 16. A jakby zrobić details? 100% wysokości. Aha, dobra. Nie ogarniasz TheMatix. Fast, fancy, tu. Stars, wyłączone. Pogrzebiemy trochę w ustawienia. Tu są raczej animation. Czemu ja z tego wychodzę? Weather on, off, nie, on, performance. Smooth world. Dobra, nie ma chmur, ale załóżmy, że tutaj mogły być chmury i byłyby chmury. Dobra. Wysuwamy się nad morze, żeby w razie czego spaść na dół. To jest wersja 1.6.2. I robimy sobie taką platformę w chmurach. Nie na biedaka, tylko taką. 4 na 4. A co się będzie? O. I zadanie zbuduj platformę w chmurach zaliczone. Sprowadź świnie na dół zaliczone. I robimy kolejne zadania. Skaczemy na dół. Albo żeby było tak symetrycznie, to jeszcze dorobmy tu. I postawmy tutaj święty dyrt. To będzie symetrycznie, ale będzie święty. O, i zasadzimy sadzonkę. Może kiedyś tu drzewo urośnie. A raczej na pewno. Tadam! Widzicie, jak jestem koks. Ucz, ucz, ucz.
I dzisiaj się wybierzemy też, aby dokopać do bedrocka, ale to będzie bardzo trudne. I już przygotowałem sobie itemki, dorobiłem trochę obsydianu, aby... O, jest ta świnia jedna, kolejna świnia się zabiła, ale jedna jeszcze jest, więc w razie czego, jakby jakimś cudem nam się udało rozmnożyć te świnie, to będzie bardzo spoczko, mi się będzie podobać. No wejdź tam, chcę, żeby chociaż tam weszła, żeby mi się nigdzie nie pamiętała. O, jest, już nie wyjdzie. Ale koksisz. Dobra, dwie świnie zamknięte, woda niestety się leje, mogłem tamtą ją zanieść. Tutaj tak brzydko to wygląda, ale to... Dobra. No to co ja mówię? Że przygotowałem itemki, żeby zrobić enchant. I tak one są. 3 diamenty mam. Proch, o właśnie, TNT. Wysadź TNT jest zadanie. Mam 4 obsydianu, dorobiłem i jeszcze potrzebna jest książka, a do książki są potrzebne skóry. A do skóry jest potrzebna krowa, a żeby mieć więcej krów, potrzebne jest zboże. A żeby mieć zboże, to zboże musi wyrosnąć. I taka jest ideologia wszystkiego. Żeby coś miało byt, musi... O, 4. Chodźmy sobie rozmnożyć krówki. O, a tu mi creeper buchnął, dlatego już tu nie ma szyb. Tylko jest drewno. Więc wiecie. Black and yellow, black and yellow. Nie, trzeba schować najpierw to, niech sobie pójdą. Papa, no papa. O, przeskoczyłem? A przez tą wodę. Woda podbija. Ciekawostka. Czy zrobić ciekawostki w Minecraft? Zrobię kiedyś. No. Nie patrzmy się. Tym razem nie będziemy się patrzeć. To jest sprawa intymna tych krów. Już są dwie. Niech teraz urosną. Będziemy mogli chociaż jedną zabić. Black and yellow, black and yellow. Yo. I było zadanie zrób TNT, wysadź TNT. Mamy piasek. Tam jest piasek. Nie ma indziej indziej piasku. O, piasek. Mamy 7 piasku. Już się robi noc. Niedawno spałem, ale zaraz się prześpimy, bo nie zależy nam na mobach. Jak są 4T, to tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Co? Źle? Aha, dobra, ale starczy nam chyba. Dobra. Czekaj, dobra. Wszystko sobie tutaj zróbmy tak i tak, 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 tak i piasek. Czy jednak prochu więcej niestety potrzeba. Ja mamy TNT. Aby... Dobra, no to gdzie by sobie to TNT wysadzić? Tylko ja zawsze sobie robię, że...
Biorę sobie redstone pochodnie. Zamknijmy. Zróbmy... No gdzie jest ten redstone? Tu jest redstone. A patyczki. Miotam się w tym. Drewno jest, dobra. Mamy mało drewna, trzeba kiedyś pościnać. Dzium. Ja tak... Nie, właśnie nie. Niekonwencjonalnie sobie robię właśnie zawsze redstone pochodnie. Prześpijmy się. Dobra, wstał nowy dzień i idziemy wysadzić TNT. Tylko gdzie je wysadzić? W wodzie? Nie, nie. Albo w wodzie. Woda. Redstone pochodnia. I uciekamy. Puh, buchło. Nic tam nie zrobiło. Zadanie zaliczone. I tak, jest zadanie, dobra. Więc teraz tak, schowamy wszystko. Hełm zdjąłem? A, zdjąłem, pamiętam. Schowamy wszystko. Ja tam nie lubię w porządku robić. Dobra, pochodnie tak. Kill off jeszcze tak, bo jest zadanie dokop się do bedrocka. Więc nie wiem, czy jest bedrock na tej wyspie, bo jeszcze tego nie sprawdzałem. Ale wiem, że jest bedrock na dole. Więc ja magicznymi sposobami dostanę się do bedrocka. Chłe, chłe. Tu jeszcze są wykopaliska, jak robię sobie bedrock. Możecie zobaczyć. Jeszcze lawy pełno. Woda. Dobra, i biegniemy tam. Tam jest pomieszczonko. Tam jest pomieszczonko, z którego brałem właśnie tamte dynie. O, i tu jest bardzo fajnie, bo jest powietrze, proszę Państwa. W tamtym odcinku to miałem i nie wiem, czy tak możemy zaliczyć to zadanie, ale ja tutaj dokopię się do bedrocka, a jak znajdę, uhu, black and yellow, a jak znajdę bedrocka gdzie indziej, na naszej wyspie, no to pokażę wam to i wykopię. O, red, węgiel. A nie wiem, czy tak można, ale raczej można, no bo chyba nie ma bedrocka na naszej wyspie. Chyba że gdzieś tam ten mycha włoży ten bedrock. No to kopiemy się do bedroczka. Kopię na dwa, bo przypadkiem wpadniemy do lawy i co będzie? Kurde, no musiał ten węgiel. Zrobię trochę jaśniej. Bo właśnie, niby wszyscy mówią, że widzowie nie widzą, żeby było jasno, a oni widzą. Ja tam na przykład jak mam tak ciemno i nie mam pochodni, to też muszę sobie zapalić pochodnie, bo nie widzę nic. Już ten odcinek trwa 15 minut. Trzeba się streszczać. Najwyżej wejdziemy sobie tylko do netheru, a w następnym odcinku trochę go zwiedzimy, czy coś w tym stylu. Bo już troszkę trwa. Tak przedłużyłem, nie wiem jak to tak szybko poszło. Kurde, jeszcze nam się kilof skończy i co będzie wtedy?
Który to poziom? Kurde, siódmy. Jest siódmy, więc jest spoczko. Jest, proszę państwa, zadanie dokop się do bedrocka, zadanie zaliczone. Teraz możemy się podsadzić tym dyrtem i tym koblem, brukiem po polsku. To możemy wyłączyć, tak to się wyłącza. Zawsze mylę te przyciski, bo nigdy nie patrzę na klawiaturę. Zium, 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 idziemy. Ciekawe, czy jeszcze dopłyniemy. Mamy już 16 level, ale nie chciałbym w sumie zginąć, ale jest zadanie skocz do lawy, ale to jeszcze nie dzisiaj. Mówiłem, że skoczymy. O ku... <gasps> Brawo, TheMatix! Brawo, zginąłeś. Dobra, to pobiegniemy jeszcze szybko po tej temki. Yo. Ale jestem koksu. Nie zrobiłem tego specjalnie. Kurczę. Kurczaczek. No, a już się nie przejmuję tym jak kiedyś. Zginąłem, to zginąłem, przecież to jest tylko granie. Uuu. Teraz trzeba będzie tam zejść. Nie, dobra, dobra. To ja już robię tak, że... Kurde. Spróbujmy tak. Dobra. Więc, <laughs> kurde, tak trochę się przymuliłem, więc ja się z wami żegnam. Pójdę tam zaraz po tej itemki, żeby mi nie znikły i yo.